Dzień dobry Państwu. Witam Was na szkoleniu antykorupcyjnym. Tematem, który budzi najwięcej pytań, a czasami kontrowersji, jeżeli chodzi o szkoły, to są oczywiście prezenty od uczniów i ich rodziców. Praktyki w kraju są bardzo różne. One mogą się też czasami zmieniać z roku na rok w tej samej szkole. Czasami to zależy od tego, czy znajdą się jacyś nadaktywni rodzice, którzy postanowią zasypać nauczycieli prezentami. Sam osobiście miałem do czynienia z takimi trudnymi przypadkami nadaktywnych rodziców. Ale spróbujmy jednak jakoś posegregować różnego rodzaju prezenty i przysługi od kategorii tych, które wywołują najniższe ryzyko, do tych, które wywołują ryzyko najwyższe. Zacznijmy od dopuszczalnych prezentów, czyli nazwijmy to racjonalnych wyjątków od ogólnej reguły, że no nie powinniśmy takich nienależnych korzyści od rodziców i uczniów przyjmować. Ale co możemy dopuścić? Laurki. Świetna rzecz. Jakieś albumy ze zdjęciami klasowymi. Własnoręczne rękodzieło, nie kupione, tylko coś, co uczeń samodzielnie zrobi. Jakieś, nie wiem, wyhodowane przez ucznia samodzielnie kwiaty. No ogólnie to, co ma wartość sentymentalną, a nie ma wartości handlowej, zwłaszcza jeżeli zostało przez ucznia samodzielnie zrobione. Piękna rzecz, ewidentnie nie będzie łapówką, nie będzie też wywoływać jakiegoś nadmiernego konfliktu interesów. Zbuduje pozytywne relacje w pozytywnym sensie. Jeżeli chodzi o kwiaty, takie kupne, to sprawa już jest trochę wątpliwa. No jest to bardzo oczywiście rozpowszechnione. Żaden prokurator tego nie zakwalifikuje jako łapówkę, no chyba żeby to był już bardzo, bardzo drogi koszt takiego jakiegoś bukietu czy wiązanki. Ja osobiście zalecam, jeżeli dopuszczamy kwiaty, niech to będą kwiaty jakiejś też symbolicznej wartości. Jeden kwiatek, trzy kwiaty, nie jakieś wielkie bukiety. Rzeczą, którą już odradzam, chociaż też bywa w miarę powszechna, to są już bardziej trwałe rzeczy, takie jak artykuły spożywcze. Nawet jeżeli to by miała być gęś z domowego chowu, należy odmówić. Pamiętam, 30 lat temu byłem u mojej znajomej nauczycielki na wsi podkarpackiej. No mówiła wtedy, były to jeszcze czasy przecież komunizmu i braków w sklepach, że rodzice nie dają jej umrzeć z głodu, zawsze coś doniosą i może się dobrze odżywiać. Ale to były inne czasy. Nie powinniśmy jednak tego typu rzeczy przyjmować. Ja bym przynajmniej odradzał.
Natomiast stanowczo jako niedopuszczalne prezenty traktowałbym wszelkiego rodzaju oczywiście pieniądze. To się zdarza rzadziej, ale na przykład bywają popularne bony podarunkowe, jakieś karty rabatowe, ale to przecież też ma tak naprawdę wartość pieniężną. Niedopuszczalny jest jakiś sprzęt, RTV, AGD, telefony, komputery, cokolwiek, co tam takiego mamy na slajdzie, biżuteria, ogólnie różne przedmioty wartościowe. Nie należy tego przyjmować, nie należy tego akceptować. Alkohol, no również nie. Szkoła nie jest miejscem do picia. I podobnie jakieś zaproszenia, bilety na imprezy odmawiamy. No wyjątkiem może być taka sytuacja, kiedy, nie wiem, któryś z rodziców, w cudzysłowie, załatwi na przykład wejściówki dla całej klasy, ale wtedy idziemy po prostu całą klasą, czy może nawet całą szkołą. To jest inna sytuacja niż przyjmujemy coś dla siebie. Te prezenty niedopuszczalne łatwo mogą zostać zakwalifikowane jako dowody wdzięczności, ale w tym rozumieniu karnym należy się liczyć także z możliwą odpowiedzialnością karną w takiej sytuacji i warto uświadamiać także nadaktywnych rodziców, którzy czasami się mogą zdarzyć, że stawiają wtedy zarówno nauczycieli w bardzo trudnej sytuacji, w trudnej sytuacji prawnej, ale także siebie stawiają w bardzo trudnej sytuacji prawnej. Lepiej takich rzeczy unikać, nie mieć kłopotów z prokuratorem.